Słuchajcie, wiem, że to jest nudne, że przed każdym startem w maratonie ja mówię, ale mi się nie chce. Ale dzisiaj mi się tak nie chce, że te wszystkie niechcenia poprzednie to są w ogóle niczym. Dzisiaj mi się nie chce do potęgi. Pada, wieje, trochę, trochę zimno, trochę zimno. Witajcie na maratonie w Jersey, na wyspie Jersey. Słuchajcie, kilkaset metrów przed startem znaleźliśmy jeszcze cmentarz, na którym leży ambasador Polski, pochowany tutaj w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku. Zenon Świętosławski.
Jest ekstra!
Jest mega!
Super jest!
Jest super!
Nawet prawie nie pada.
Wszystko jest do dupy! No i gdzie teraz? Kurczę. Uhu. A wcale, że nie tam, bo tam.
No, jakiś biegacz z Polski widzę.
Debiutuję, pierwszy raz biegnę maraton, wie pan, bardzo się boję.
To proszę ostrożnie.
E, bardzo dobrze, wszystko w planie, drugie sobie tętna na luzie.
Jakby wam się nie chciało biec maraton, to można połówkę, sztafetę. Kurwa. Szósty kilometr i ciągle pod górkę.
Jest tak typowo po angielsku, ale co najważniejsze, trasa ma tylko jedno okrążenie, więc nie będzie się tak nudzić. No, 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 dobra. Jak widzicie, można na Jersey zbiec nie tylko maraton, ale też połówkę, sztafety i na pięć kilometrów. I tu mnie strasznie interesuje, czemu na pięć kilometrów, a nie na pięć mil. Cwaniaki, tak to wszystko oznaczają w milach, ale że pięć mil to daleko, to jednak najkrótszy bieg na pięć kilometrów zrobili, a nie mil. No dobrze, to może opowiem w kilku słowach o wyspie Jersey. Wyspa Jersey jest bardzo malutka i leży sobie na kanale La Manche, bardzo bliziutko wybrzeża z Francją. Ma tylko sto szesnaście, a może sto dziewiętnaście kilometrów kwadratowych i jest mniejsza nawet od Man of Island. No i to chyba tyle. Dodam jeszcze, że bardzo dużo mieszka tu Polaków. trzy procent mieszkańców wyspy ze stu bodajże dwudziestu tysięcy to są Polacy. No i co, moi drodzy, czas na podsumowanie. Medal jest. O tu. Upodliłem się jak dawno się nie upodliłem. Ale no trudno. Czułem, że nie czuję tego biegu dzisiaj. Jednak ten dobry start w półmaratonie w Gnieźnie dwa razy temu pokazuje, że jedna jaskółka przebiśniegów nie, nie czyni. I wyszło, no tak sobie, grunt, że trójka z przodu, czyli zrobiłem trzy godziny i dziewięćdziesiąt osiem minut. Może być! Bardzo fajna trasa. Na jednej pętli, co miłe. A, ale trudna, pagórkowata, wiaje, deszczy i tak dalej. Grunt, że sześćdziesiąty pierwszy kraj zdobyty. I tyle. Cześć.